Kochani, stała się rzecz niesamowita. Mam 100 subskrypcji i bardzo się z tego cieszę. Także na żywo od razu z pierwszego wrażenia chciałam się tylko z Wami podzielić i serdecznie podziękować tej setnej osobie, która zasubskrybowała kanał, ale oczywiście uwielbiam Was wszystkich i dziękuję całej setce osób za to, że mnie oglądacie. Pozdrawiam serdecznie i już zabieram się za montowanie filmiku dla Was. Kochani, jak macie ochotę na powieść kryminalną, thriller, na taką czystą, fajną rozrywkę na jeden weekend, to polecam Wam serdecznie Samotnię Anny Kańtoch.
I zaraz przejdziemy do omówienia tej książki. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem o kolejnym kryminale, a może też thrillerze właściwie, a więc powieści Anny Kańtoch pod tytułem Samotnia. Od razu mówię dla fanów wycieczek wszelakich wędrówek po górach, że to nie będzie o tym schronisku Samotnia, aczkolwiek bardzo pięknym, położonym w Karkonoszach, ale samotnią nazywa nasz główny bohater po prostu swój dom, który jest troszeczkę na odludziu. Co Wam mogę powiedzieć o tej książce? Przede wszystkim powiem Wam, że ma zaskakującą formę, ponieważ na pierwszy rzut oka nie różni się ona niczym od innych książek, ale okazuje się, że zamiast rozdziałów ma nagrania. Nagrania ponumerowane tak jak rozdziały i w zasadzie są to opowieści naszego głównego, w zasadzie jedna długa opowieść naszego głównego bohatera, który dzieli się swoją historią, nagrywając ją na dyktafon, a dlaczego to za chwilę się dowiecie. Robi to oczywiście dla siebie i niejako dla nas, czytelników. Kochani, głównym bohaterem tej książki jest 34-letni pisarz Leon Cichy, który ma wypadek. Zostaje potrącony przez samochód niedaleko swojego właśnie tego domu Samotnia. No i w momencie, gdy po prostu się ocknie, jego żona bierze go do domu ze szpitala po dłuższym leczeniu, okazuje się, że niestety w wyniku tego wypadku po pierwsze niewiele rzeczy pamięta ze swojego życia, a po drugie niestety prawie całkowicie nie widzi. I co gorsza, jest przekonany, że kobieta, która podaje się za jego drugą żonę Julię, wcale nie jest nikim dla niego bliskim. On czuje, że z tą kobietą więzi nie ma i że to na pewno nie jest jego żona. Z czasem nasz główny bohater ma różne takie przebłyski pamięci i na przykład bardzo dobrze pamięta swoją pierwszą żonę, taką miłość z czasów szkolnych, mianowicie Alę. I później faktycznie przypomina sobie, że po takim nagłym rozwodzie, kiedy Ala faktycznie zażądała nagłego rozwodu, on wyjeżdża na urlop do włoskiego miasteczka Bari i tam właśnie w czasie tego samotnie spędzonego urlopu poznaje pewną panią, która czyta jego książkę. Okazuje się, że jest to Polka. No niejako zauraczają się sobą, zakochują się i planują taki bardzo spontaniczny ślub w Mediolanie bez żadnych członków ze swoich najbliższych rodzin. I on w ten sposób rzeczywiście gdzieś tam w pamięci zaczyna sobie przypominać, że po raz drugi się ożenił właśnie z niejaką Julią, ale cały czas jest przekonany, że i pod względem sylwetki, kiedy na dotyk sprawdza tą kobietę, i pod względem nawet używanych perfumów, i zadając jej różne takie podchwytliwe pytania, które mu się przypominają z czasów poznania tej Julii, no widać, że po prostu to nie jest ta kobieta. Tylko wiecie, jak on ma to udowodnić, skoro nikt z jego rodziny nigdy tej kobiety na oczy nie widział, bo ten wypadek przydarzył się zaraz praktycznie po ich powrocie z Włoch. No i poznajemy, słuchajcie, coraz bardziej zaniepokojonego Leona, który wybiera się pewnego dnia na spacer z tą swoją niby Julią I okazuje się, że ona wchodzi na wieżę widokową, no on z racji tego, że jest praktycznie niewidomy, zostaje na dole i podchodzi do niego jakaś dziewczynka, wręcza mu liścik i w tym liściku jest napisane, że w następnym dniu, w konkretnym wskazanym miejscu, pewna kobieta chce się z nim spotkać. On myśli, że może to będzie ta jego prawdziwa, wiecie, żona Julia. Oczywiście ten liścik jest nie tylko napisany, ale jest też odczytany. Ta wiadomość jest powiedziana przez tą dziewczynkę, ponieważ wiadomo, że on po prostu nie widzi i nie byłby w stanie sam tego liściku odczytać. Kiedy w tajemnicy przed tą swoją niby Julią, powiedzmy Julią powypadkową, jak ona wychodzi z domu, zamawia taksówkę i udaje się na to miejsce spotkania, to tam, słuchajcie, okazuje się, że na tym miejscu znajduje się trup. Z czasem jeszcze bardziej gmatwa się ta cała sytuacja. No i słuchajcie, zaczyna się ogromne śledztwo. Zaczynają się podejrzenia policji co do naszego tego Leona Cichego, że on musi być w te wszystkie sprawy zamieszany. Więc ogólnie ten Leon Cichy, no cóż można powiedzieć, pali mu się grunt pod nogami. No i wiecie, tak jak mówiłam wcześniej, po prostu nasz główny bohater staje się tak naprawdę głównym podejrzanym i on kompletnie nie wie, co jest grane. Nic do siebie, wiecie, nie pasuje. Nie potrafi też zrozumieć swoich bliskich, członków swojej rodziny, którzy zaczynają się wobec niego zachowywać coraz bardziej podejrzanie. On zaczyna się domyśleć, że jego ta pierwsza żona Alicja musiała o czymś wiedzieć, skoro się chciała z nim spotkać potajemnie i że być może ona wiedziała o tym, że ta rzekomo druga żona wcale nie jest prawdziwą Julią. No ogólnie przyznacie, że nasz główny bohater wpadł w niezłe tarapaty i książkę dlatego czyta się właśnie w taki fascynujący sposób, ponieważ cały czas jest intrygująca. Dodatkowo jeszcze mamy takie wstawki, z których wynika, że Leonowi Cichemu zaczynają się te wspomnienia, jakieś takie obrazy z pamięci mieszać z losami postaci, które on opisuje w swoich książkach, więc to wszystko zaczyna się coraz bardziej, słuchajcie, gmatwać. Na szczęście jest to napisane językiem prostym, bardzo jest wszystko ładnie wyjaśnione, więc to nie jest tak, że możecie się pogubić. Anna Kańtoch pisze w sposób wyrazisty, przejrzysty i po kolei po prostu wyjaśnia jakby to wszystko, te wszystkie wydarzenia, które mają miejsce. Nie ma tutaj za dużo takiej, wiecie, mieszaniny, splątaniny, że my musimy się czegoś domyślać. Tutaj generalnie no, jest wielka tajemnica w tle, jaka to nie wiemy. Rzeczywiście startujemy z takiej samej pozycji jak Leon Cichy. I teraz już, kochani, przejdę do podsumowania tej książki. Książka Samotnia podobała mi się bardzo ogromnie, przede wszystkim z racji tematu, jaki porusza. Jest bardzo intrygująca i ciekawa od samego początku. Pisarka uczyniła głównym bohaterem człowieka niewidomego praktycznie no całkowicie i to jeszcze nie od urodzenia, tylko takiego, który nagle po prostu traci wzrok w wyniku wypadku. To powiem Wam szczerze, że czytało to się w sposób taki bardzo przejmujący, dlatego że my W tych różnych doświadczeniach naszego Leona zaczynamy mu współczuć, zaczynamy z nim solidaryzować, widzimy, jak trudne jest przystosowanie się takiego człowieka, no niemal całkowicie niewidomego do codziennego, zwykłego życia, jak wiele on ma barier, jak wiele przeszkód i w momencie, gdy zostaje no sam w mieszkaniu z dwoma kotami, to naprawdę bardzo ciężko poradzić mu sobie z takimi bardzo zwykłymi, codziennymi czynnościami. Inna perspektywa skłania czytelnika do autorefleksji i też do takiej zwyczajnej, wiecie, wdzięczności za to, co się ma. No my czytając taką książkę nagle doceniamy to, że po prostu widzimy, wiecie, doceniamy coś, nad czym człowiek codziennie się nie pochyla i nad czym w ogóle nie myśli, nie? Że generalnie nagła utrata wzroku, no to jest to coś po prostu strasznego. I mimo, że nasz główny bohater no przeżył ten wypadek, przeżył straszne potrącenie przez samochód, to mimo wszystko no życie totalnie mu się nie układa i wszystko mu się po prostu sypie. I nawet powiem Wam szczerze, że mimo tego, że domyśliłam się gdzieś tam końca książki, już przy końcu, bo w drugiej połowie domyśliłam się, kto może być mordercą, to mimo wszystko czytało mi się to do samego końca interesująco. Czyli gdzieś tam się domyślałam, w jakim kierunku pójdzie fabuła tej książki, ale no sposób, styl pisania Anny Kańtoch zawsze mi w kryminałach odpowiadał. Także powiem Wam szczerze, że nawet pomimo takiego, no dla mnie małej takiej rysy, że domyśliłam się, co będzie głównym, tak, pomysłem autorki na zakończenie tej fabuły, no to pomimo właśnie tego jednego faktu, że nie zostałam zaskoczona jakoś, nie byłam, wiecie, zdziwiona tym, co się tam stało, o czym nam pisarka opowiada, to i tak czytało mi się to do samego końca bardzo fajnie. Byłam oczywiście ciekawa, w jaki sposób to zostanie opisane, to rozwiązanie, które gdzieś też tłukło się w mojej głowie z tyłu. No i powiem Wam szczerze, że bardzo podobała mi się ta książka. Także i ta poprzednia, którą ostatnio Wam recenzowałam właśnie w poprzednim vlogu, była bardziej chyba zagmatwana, tak mi się wydaje, niż ta. Ta jest prostsza, ta jest też książką nowszą. Ona jest wydana w 2023 roku, czyli jest stosunkowo nowa. I zachęcam Was do przeczytania właśnie po to, żeby, słuchajcie, pobawić się w taką no, pewną zagadkę kryminalną, detektywistyczną, razem z naszym głównym bohaterem, współczuć mu i jednocześnie próbować mu jakoś pomóc rozwiązać tą zagadkę, nad którą on się po prostu głowi. Oczywiście pomagają mu już w trakcie tutaj kolejnych tych nagrań, kolejnych rozdziałów, pomagają mu różne osoby inne z jego rodziny, także zobaczycie, będziecie mogli poznać całą jakby rodzinę tego pisarza. I w różnych też miejscach dzieje się akcja, są tu również wyjazdy. Ogólnie jest to taka, powiedziałabym, no Niby prosta historia, ale powiem Wam, że całkiem, całkiem pomysłowa. Znowu ma tutaj znaczenie przeszłość, ma tutaj znaczenie cała rodzina naszego Leona Cichego i w sumie myślę, że ta książka nie mogłaby powstać i tak się potoczyć, jak się toczy, gdyby właśnie nie ten fakt bycia niewidomym. To jest bardzo ważny aspekt w tej książce i myślę, że też bardzo cenny walor. Oczywiście pewne rzeczy nie mogłyby mieć miejsca, gdyby właśnie nie to, że on po prostu nie widzi. Także książkę czytało się bardzo ciekawie i właśnie przez ten fakt poruszania, no prawie że ślepoty. No i generalnie taka, wiecie, do połknięcia w jeden weekend. To jest historia, która Was wciągnie od samego początku. Będziecie ciekawi jak te zakończenia tej historii. No po prostu można się zżyć z głównym bohaterem, można go polubić i po prostu starać się razem z nim zrozumieć tę jego sytuację życiową, w której on się znalazł. Bardzo serdecznie Wam polecam. Jedynie szkoda mi, że to nie było o schronisku górskim Samotnia, którego zdjęcia pewnie tutaj też w tym vlogu Wam wkleję, bo bardzo, bardzo lubię to schronisko ogromnie. Serdecznie zachęcam też automatycznie do wędrówek. Zbliża się, słuchajcie, lato, do wędrówek w góry, do wyjazdów w góry, nawet weekendowych. Myślę, że jest to fajna taka odskocznia, a już czytać sobie książkę, wiecie, gdzieś w pięknych plenerach przyrody, z górami w tle, z pięknymi drzewami górskimi, no czego chcieć więcej, tak? I taki podmurowany, drewniany domeczek ze skośnym dachem, typowe schronisko, po prostu marzy mi się, słuchajcie, <laughs> chyba wyjazd w góry, tak się rozmarzyłam, ale kochani, nieważne gdzie będziecie, czy w domowych pieleszach, czy też gdzieś tam na wakacyjnych wojażach, na wycieczkach, ja Wam życzę wspaniałych książek i serdecznie polecam Samotnię. Myślę, że fani i wielbiciele kryminałów i thrillerów nie będą zawiedzeni. Wydawnictwo Marginesy. I zapraszam Was, słuchajcie, do obejrzenia następnego vloga. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, za wysłuchanie mnie. No i pozdrawiam Was mocno i ściskam. Do zobaczenia już wkrótce.